Widzowie. Dzisiaj będziemy kręcić kołem. Yy, no bo obiecałem wam w odcinku, przed chwilą go wrzuciłem, będziemy kręcić kołem, a więc zaczynajmy. Najpierw chyba na start. No, szczęśliwe kręcenie, epickie lub lepsze. Nie! To było takie bliskie. No, a więc teraz oglądamy reklamy.
Dżem, wspomnienie lata.
Szybko, szybko, mnie to nie obchodzi.
To już osiemnaście lat moje
Teraz kręcenie kolejne. Zwykłe lub lepsze. Mam nadzieję, że będą lepsze, ale... No, fajne. Pięć klejnotów fajne. Kolejna reklama.
Dżem, wspomnienie lata.
O, znowu na siebie. Dziś... Teraz to będą...
To już osiemnaście lat
No, nie wiem, zobaczę. Może wrzucę jeszcze jeden odcinek zaraz.
Czegoż
Ale chyba nie. Na razie może zostaną te, co teraz będą. No i co? I co? Jeden.
Rozkoszuj się zniewalająco aksamitnym Lindor Słony Karmel.
Jeszcze dwa razy sobie pokręcimy. No chyba, że wylosuję te sto pięćdziesiąt tysięcy tego, to będziemy jeszcze więcej kręcić.
dziesięć tysięcy prezentów w formie przeżyć. Od masaży po jazdę Lamborghini. Bezpłatna wymiana.
A na razie na razie to tyle. Coś legendy daj albo coś. Okej, dziesięć. I ostatni. Może jeszcze raz.
Rozkoszuj się zniewalająco aksamitnym Lindor Słony Karmel.
I co teraz?
dziesięć tysięcy prezentów w formie przeżyć.
To chyba już ostatnie kręcenie, ale może jeszcze jeżeli wam się coś dobrego wylosuje, to będziemy miał.
Od masaży po jazdę Lamborghini. Bezpłatna.
Bym chciał też wziąć udział w tych turniejach. A więc... No nie. No dobra, i mamy takie rzeczy. Y, czy chcę? Dobra. Wiecie co? Jeszcze na koniec zrobimy jedną rundkę tylko.
Będę brać udział w turnieju, więc jeżeli... Chyba będę... Chyba wezmę ten udział w turnieju. Więc jeżeli mi się uda, to to wtedy się długo pokręcimy. Jeżeli będę mieć pierwsze miejsce. A tymczasem to. Raz, dwa. O nie. O nie. Dobra. Ale dostał nagle takiego. Chyba mnie coś przylogowało. Dostałam po łbie. O, dzięki. I teraz. Dobra, pierwsze prze, prze, przejście, ok. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, daja e, lajka. Tak na dobry początek, bo to dopiero początek tego kanału, a więc zachęcam. No i kolejna runda. No i dobra. To nie? Co teraz? Teraz jest? Okej, teraz to ja, ja nie będę odsłaniać. Ja będę czekać, aż ktoś inny odsłoni i po prostu korzystając z innych. Nie! No, mówiłem. No i kto odsłoni? Okej. Dobrze, chłopie? Nie! Nie! A już nie ma szans. Wiecie co? Dobra, zagramy ostatnią grę w tym odcinku. Mam nadzieję, że mi się uda.
No. Dobra, i co będzie? I co, i co, i co? Już się tak... Ja, to jest taki stres. A, no to mamy Elevenów na mapce. O tak. Pierwszy to mamy odsłonić, ale to gorsze. To więcej. Nie! Kto by tak wywalił? Chamsko. Dzięki za ludzi. Nie! No i spadłem. Aj. No dobra. No i w tym odcinku to by było na tyle. No a więc pa. Mam nadzieję, że może dzisiaj w, w, wbiję ten następny odcinek, wrzucę na YouTube'a, a więc pa.